Siemano, tutaj Adachu, a to poradnik, jak najlepiej zacząć w EAFC 25. I z tego filmu dowiesz się, jak zacząć swoją przygodę na webapie, trzy metody handlowe na start, a także co najbardziej potrafi robić po premierze gry. I mimo że do premiery zostało 2 tygodnie, to już taki filmik przygotowujący, mam nadzieję, że się przyda. Ja życzę miłego oglądania i zapraszam. Dobra, zaczynając, widzimy się w FC24 jeszcze i pamiętajcie, że presezon. Do zdobycia są 4 paczki do FC25, wystarczy wbić 30 poziom, za tą paczkę macie 5, 8, 4+. Zrobić zadanie dla klubu 1, <clears throat> za to macie 80 razy 10. Zrobić ewolucję darmową droga do FC25 i na koniec zrobić ulepszenie architekta, więc 4 paczki za darmo, jeszcze w FC24, póki tak nic nie robimy ciekawego, mogą za luzie wpaść. Dobra. Wchodzimy na stronę po prostu ea.com, klikamy zaloguj się. Mieli, zalogowaliśmy się, super. Następnie wchodzimy do niebieskiego ludzika, ustawienia konta. Widzimy tutaj milion moich danych, to wam niepotrzebne. A coś takiego jak bezpieczeństwo po lewej stronie. I tu widzimy kody zapasowe. Klikamy widok i pokazuje nam, że musi nam przyjść mail. Klikamy wyślij kod bezpieczeństwa i pokaże nam się taka lista kodów, nie? I w trakcie logowania do webappa jeden z tych kodów piszecie po prostu zamiast tego kodu, co wam przyjść na maila i was zaloguje normalnie, bez problemu, nie? Warto je zapisać przed premierą webappa, na pewno. Dobra, jak już jesteśmy w tym wspaniałym naszym webapie, no to przechodzimy do wyboru narodowości. No i do narodowości najlepiej wybrać, według mnie, Francję, Argentynę albo Brazylię. Kartek nie użyjemy raczej w składzie naszym pierwszym, ale do SBC-ka będą dobrze śmigały. Więc narodowości na pewno przydadzą, bo są tam karty typu, no, używane po prostu w SBC często. Więc coś z tych trzech narodowości, resztę nie polecam. I jak już wybierzemy tę narodowość, to zostały nam stroje. No i stroje najlepiej wybrać jak najbardziej znanego klubu, bo prawdopodobnie będą najdroższe. Działa to tak, że często na przykład, nie wiem, jakieś dzieci lubią grać strojami na przykład Realu Madryt, czy Barcelony, czy herbem Barcelony. No to one często potrafią te stroje przepłacić, nie? Więc albo możemy te stroje zostawić po jakichś cenach typu 3000, ewentualnie druga opcja, możemy po prostu squicksellować, jeśli nie mamy w tym momencie, nie wiem, chętnego do kupienia tych strojów, bo quicksell takich strojów kosztuje około 600 monet, więc to jest 3 razy 600, dwa stroje i herb, no to chodzi 1800 monet. Więc to naprawdę bardzo w porządku coins na początek, więc mam do wyboru wybrać jak najdroższe stroje i potem wybieramy, czy je quickselujemy, czy robimy z nimi jakiś użytek i próbujemy wystawić. No i warto dodać, panowie, też, że 18 września FIFA dostaną najlepsi streamerzy, czyli jakiś Daleka Damian, jakiś BJ, tacy partnerzy EA tak zwani, nie? No i wiecie, o co mi chodzi. I wtedy oni już normalnie grali w gierkę na Twitchu, więc no oni też mogą stroje kupować z chęcią, nie? Typu jakiś Damian kupi Liverpool albo Dix United, co on tam ma, nie?
Więc warto to wziąć pod uwagę. No i jak już wybierzemy stroje, wybierzemy narodowość, przechodzimy, mamy w sumie dwie opcje. Mamy opcję SBC, opcja SBC początkowe i opcja druga to opcja handel. No i szczerze ja wam polecam opcję handel. Opcja handel dlaczego? No bo na początku te SBC są prawdopodobnie niewymienne, tak było w tamtym roku, 2 lata temu. Więc jeśli będą niewymienne, to dużo z nich nie zyskamy. Ale opcja handel jest bardzo w porządku. No i w tym momencie pokażę wam taką kilka metod ciekawych według mnie, które na początku przyniosły w tamtym roku pierwsze 2 godziny 3, 20 tysięcy coinsów, 30, więc na luzie idzie coś uzbierać. No i pierwszą taką metodą jest, panowie, tak zwany BPM, Bronze Pack Method, ale nie klasyczny, bo otwierałem paczkę brązową za 400 coinsów po prostu, tą co jest tam w sklepie najtańsza. I czy tam 850 coinsów? Nie pamiętam, za ile ona była, ale w każdym razie jakąś tam paczkę brązową, nie? I w tej paczce macie, panowie, kontrakty. I rok temu było zadanie <clears throat> na początku EAFC, jak się wchodziło na BAPA, i tam było zadanie początkowe, daj zawodnikowi kontrakt. I w tym momencie nikt w klubie nie ma żadnych kontraktów. I ludzie co robili w tamtym momencie? Przez pierwszą godzinę gry bardzo chętnie wykupowali kontrakty z rynku transferowego, więc spamiłeś te brązowe paczki, stawiałeś wszystkie kontrakty po 200 i zawodników też po 200, 300, zależy jak tam był zawodnik, jaka liga. I szło zrobić profit na tych paczkach, na jednej paczce około, wyszło tam 750 coinsów załóżmy, no to 1200 z paczki szło wyciągnąć, nie panowie, więc spamienie tych paczek, OP, wystawiamy kartę na godzinę i refreshujemy po prostu co godzinę, nie? Tylko pamiętajcie, te kontrakty działają przez pierwsze 2-3 godziny UBAPA, czyli tak załóżmy do 21, 20. Póki ludzie tam siedzieli, póki robili zadania początkowe, więc uważajcie na to, żeby nagle nie było tak, że otwiera się paczki, otwiera się paczki i nagle stop i ludzie kupują kontraktów, nie? Trzeba na to uważać i tak może być. Jeszcze coś dłużej zbierzemy, załóżmy z quicksellu naszych strojów, z otwieranych paczek brązowych, czy będziemy mieli załóżmy, nie wiem, 6000, 7, to możemy się powoli brać za licytowanie non-rare'ów, czyli bierzemy sobie karty non-rare srebrne, czyli złote nieświecące lub srebrne nieświecące, do wyboru do koloru. Najlepiej narodowości typu znane jak właśnie jakaś Anglia, jakiś, nie wiem, Hiszpania, jakiś znana liga typu Premier League, liga hiszpańska, liga Bundesliga, nie? Takie top 5 narodowości, to jakieś portugalskie, wiadomo, Eredivisie. Jak weźmiecie sobie najlepsze ligi z Europy, plus właśnie jakieś holenderskie, portugalskie, to na pewno znajdziecie dla siebie. No i po prostu licytują te karty takie taniej, najlepiej do takich, nie wiem, 200, 300 coinsów, do 200 coinsów srebrne, 150 najlepiej by się udało, a złote do jakichś 300, 350, 400, zależy od narodowości. I staramy się, nie patrzeć, jaka to byłaby karta, stawić stówkę drożej, 200 drożej. Pamiętajcie, że jest podatek od EA jeszcze, więc podatek możemy trochę zabrać, ale no to raczej przejmował się tym za bardzo. Po prostu ważne, żebyście <clears throat> wystawiali te karty troszkę z tą stówkę, dwie stówki drożej. I a nuż ktoś kupi, dużego rynku nie będzie, no bo wiadomo, mało, mało ludzi będzie miało coinsy, mało osób będzie mały popyt na te karty, ale Wydaje mi się, że jednak ci gracze, którzy będą robić SBC-ki, bo będą to zapewne, nie będą chcieli robić SBC-ki na początku, albo sobie jakiś, nie wiem, starter skład zbudować za końcu mapa, więc coś kupią, albo po prostu kupią, bo kupią, więc panowie, często tak to działa i to polecam, bo sam to robiłem. Na przykład ja robię reklamę na EFL Championship w kartach w większości, więc spoko. Dobra, kolejna rzecz to są te stroje, o których mówiłem. Czyli stroje wybraliśmy my, ale można też stroje handlować, czyli ja na przykład rok temu miałem taką sytuację, że chciałem kupić stroje Radomiaka i stroje Radomiaka kosztowały 5000, nie? W drugi dzień gry, bo nie było. Więc możemy próbować szukać jakichś stroi typu polskich drużyn, bo Polacy wiadomo lubią stroje polskich drużyn, ewentualnie Realów Madryt czy innych Barcelon po taniości i próbować wystawić dużo drożej, bo ludzie z chęcią będą je kupować. I wydaje mi się, że ludzie naprawdę na tych strojach im zależy. I kolejna rzecz bardzo ważna, nowa. W tamtym roku jej nie było, w porad handlowych, to handlowanie na menadżerach. Pamiętajcie, w tym roku menadżerowie zostaną zmienieni. Będą mieli swój unikalny styl gry, więc na przykład dużo osób, widząc tą ciężką taktykę na początku, może pomyśleć, dobra, nie chcę się ustawiać, biorę Guardiolę, bo mam tiki-takę i gramy tiki-takę, nie Guardiola, czy tam co on Guardiola ma ustawione, nie? Więc ja bym menadżerami się zainteresował, patrzył ich ceny, jak będą jacyś tani, typu właśnie taki Guardiola, typu, nie wiem, jacyś znani menadżerowie, to bym ich nawet kupił trochę, poczekał na premierę wersji Ultimate i spróbował coś ich dłużej wystawić, a wystawiał bez premiery wersji Ultimate dla youtuberów, dla osób, które mają preorder, są dostęp wcześniejszy do gry, przed jeszcze edycją Ultimate i próbował coś z tym ugrać. Więc bardzo dobry według mnie to będzie pomysł, bo rynek, tak zwany idziemy w trochę nie wiadomo, bo na menadżerach nigdy nie było jakiegoś popytu dużego na początku. Wiadomo, tak z top to pewnie tak, to były jakieś dziwne narodowości, ale tak ogólnie menadżerowie, trzeba patrzeć ich taktyki, co oni mają, najlepiej jak ktoś znani i kupować jak najtaniej, jeśli się uda. Nie podam wam widełek, bo naprawdę nie znam ich, bo jeszcze nie są one podane ani nigdzie nie zlikowane. No i ostatnia rzecz, mamy leak do pierwszej ewolucji, dam wam leak do tej ewolucji oczywiście. Leak jest taki, że będzie napastnik do 8-2 overalla i w sumie tyle, napastnik 8-2 overalla. I macie takie trzy karty losowe, które znalazłem fajne, które można do tej ewolucji użyć. I jest to Kolo Muani, Rashford oraz Darwin Núñez. Więc te karty na początku, jak ludzie będą wiedzieli, że jest ewolucja, czyli przed piątkiem, północą 1, czyli do czwartku 26:59 załóżmy. Jakbyście tę kartę kupili albo trochę wcześniej, no to można próbować ją w miarę trochę taniej kupić niż zwykle, poczekać do tej ewolucji w piątek, która wyjdzie. I wtedy już, no może ta karta giga podskoczy, nawet zamknąć widełki, więc wiadomo, to nie są karty tanie, typu Rashford, typu Kolo Muani, bo to są top narodowości, top ligi, top kluby, ale no może akurat on trochę taniej niż <clears throat> po tym, jak już ta ewolucja wyjdzie i warto na nie też zerknąć, bo może być OP. Ewentualnie poszukać jakichś innych kart do ewolucji, nie? Na przykład taki Cesinha 7-4 overalla, 5 na 5 karta, no też może być ciekawa do ewolucji jako napastnik, nie? Na przyszłość, więc no zobaczymy.
I z porad handlowych to by było tyle. Już pohandlowaliśmy, panowie, już załóżmy mamy ten czwartek, godzinę drugą w nocy. Idziemy spać i wstajemy już w czwartek, godzina 8 rano. No i co w tym czwartek 8 rano robimy? Pohandlować po prostu nie pohandlujemy, no bo stagnacja będzie, mało osób na rynku. Dużo osób czeka na premierę gry po prostu, więc raczej możemy wtedy zacząć te SBC podstawowe robić. Typu jakieś tam podstawowe hybrydy, podstawowe, no podstawy SBC-ków, nie? Najlepiej jest kas w klubie, nie używać do tego coinsów, jak macie możliwość. I wrzucajcie tych SBC-ków pierwszych podstawowych, które będą jak najgorsza narodowość, typu na przykład Wenezuela, typu na przykład, nie wiem, Senegal. Nie wrzucajcie jakichś Chin, bo Chińczyków jest dużo w tej grze i Chińczyków potem będzie trzeba może połączyć z czymś. Ale tak narodowość typu właśnie jakieś pojedyncze karty, jak macie w klubie, to wrzucajcie, bo one zazwyczaj po prostu fajnie oddadzą i potem będziecie mieli bardzo dużo foderu, nie, na przyszłość. I pamiętajcie jeszcze o paczce z podglądem, na początku gry wspomniałem o tej. Paczka z podglądem, też bardzo ważna sprawa, się do niej puka. No i panowie, tak zwany... O tej 7 rano zrobiliśmy te SBC-ki, 8 sobie robimy śniadanko i 9 rano. 9 rano są nagrody za Rivalsy. Panowie, myślicie, po co nam to, ale pamiętajcie, że niektóre osoby dostały dostęp do gry jeszcze przed wersją Ultimate, czyli w środę o 19 youtuberzy i niektórzy normalni ludzie dostali dostęp wcześniej, bo mają jakieś kontakty z EA, więc panowie, środa 9 rano, nagroda za Rivalsy. I teraz pytanie, kiedy te Rivalsy, nie? Zazwyczaj one były wymienne, niewymienne i taka środkowa opcja. W tym roku nie wiemy, a jeśli nagrody będą wymienne, będziecie mieli jakieś coinsy typu, nie wiem, 20 tysięcy, 25 tysięcy, to wejdźcie na rynek transferowy i o tej 9 rano i poszukajcie jakiejś okazji, typu właśnie Rashfordy, typu może jakaś Rolfo. I wtedy youtuberzy, czy tam te osoby, które mają dostęp wcześniej, będą te karty wystawiać po nagrodę za Rivals, czy jakieś coinsy na kolejne karty, nie? Więc wtedy wejdźcie na rynek i sobie prześledźcie, może coś nagle, nie wiem, jakaś okazja się trafi życia, nie? Typu na przykład rok temu widziałem, że Smolarek Włodek właśnie o 9 rano w czwartek był za 30 tysięcy do kupienia. To premierze kosztowało 100 coś już, nie? Więc macie jakieś coinsy pierwsze zebrane, no to już panowie wiecie. Wiecie, co robić. No i przechodząc do naszego kalendarzyka. Czwartek 12:00. Myślicie sobie coś? Czwartek o 12:00. A no jest, dla Xboxowców. Xboxowcy, standardowy trik. Zmieniamy konto Nową Zelandię na Xboxie swoje lokalizacje i możemy już grać w grę. Wersję Ultimate, jeśli oczywiście macie kupioną. Oczywiście najtańsza wersja Ultimate, jeśli nie macie kupionej, to Instant Gaming. Zapraszam, link w opisie. Karty doładowujące i wersja Xboxa najtaniej w Polsce. A przechodząc dalej do filmiku już, Nowozelandczycy, co może robić w tym momencie? To samo co reszta, tylko ta reszta może robić to w piątek o północy 1, nie? I teraz tak, panowie. Załóżmy, że Xboxowcy już grają, jest piątek północ 1. Co w tym momencie trzeba robić? Czy jak Xboxowcy wejdą o 12 w czwartek, <coughs> A reszta graczy w piątek o północy 1 z wersją Ultimate oczywiście, którą trzeba zakupić, pamiętajcie, żeby mieć dostęp tydzień wcześniej do gry. Czyli to jest 20 września. Otwieramy, panowie, paczki, ale pod jakim warunkiem? Jeśli macie więcej niż 10 KFP, czyli macie, nie wiem, jakieś turnieje za FP, macie kupione FP, macie FP z edycji Ultimate plus jakieś FP jeszcze, nie? Otwieracie insta paczki za to i sprzedajecie na Quicksellu karty, które są nic nie warte, karty, które są warte na listę transferową i jakieś emblematy z klubu typu herby i tak dalej, patrzycie ceny. Sprzedajcie wszystko od razu, nie myślicie nawet, poza kontraktów już nie będzie, więc kontrakt to bez znaczenia. Ale jakieś kontuzje tak samo, od razu Quicksell, nie? Więc panowie, wszystko sprzedajemy, żeby mieć jak najwięcej coinsów i żeby wszystkie FP-ki wykorzystać. Dlaczego? Bo panowie, historycznie, jeśli macie dużo FP-ków, dnia pierwszego w premierze edycji Ultimate ceny są najniższe. Czyli jeśli wejdziecie o północy w piątek, wchodzicie wszystkie paczki, to ceny będą tak karygodnie niskie, że trzeba będzie kupić skład już w tym momencie, jeśli macie FP zchomikowane. Oczywiście, jeśli jesteście casualami, nie macie FP-ków, macie tylko FP z edycji Ultimate, zaraz wam powiem, o co chodzi. To wtedy inna sprawa, nie? Ale jeśli macie dużo FP-ków, pierwszy dzień instant otwieramy. Macie jakieś tam wykresiki tam w tle wam lecą, nie? Jak to wyglądało dniami, jak te ceny skakały. I pamiętajcie, opening, pierwszy dzień. Możecie zachomikować na drafty, na karnet bojowy, który też będzie. Więc spoko. Dobra, kolejna sprawa. Jeśli jesteście casualami, macie tam mniej niż 10 KFP-ków, to teraz tak, trzeba was rozróżnić. Po pierwsze, drafty. Jeśli macie jakiś spoko poziom grania, wiadomo, w draftach będą prosi. Często w tym roku byli, w przyszłym roku też będą prosi. Jeśli macie spoko poziom grania, odpalacie drafta, odpalacie draft online oczywiście i gracie, nie? Gracie, uczycie się gry, robicie paczki, to się po prostu bardziej opłaca, nie? Tak czysto teoretycznie. Bo i tak za to 10 KFP nie traficie nic ciekawego raczej, czy tam 7 KFP, czy 5 KFP za edycję Ultimate, a teraz chociaż pogracie, będziecie miał jakiś fun. Ewentualnie, panowie, za 1,5K kupujecie karnet bojowy nowy, czyli karnet sezonowy, który jest najnowszą, jakby nowym dodatkiem do FIFA, bo pewnie będę miał spoko nagrody w pierwszym sezonie, więc warto kupić. I zaraz drafty po prostu, nie? Taki plan na edycję. No i panowie co? Mamy już piątek. Pohandlowali my. Nie pohandlowali my, nie? Bo odnośnie piątku pokażę wam w kolejnym odcinku, co macie zrobić najpierw pod handel, jakie karty. Pokażę wam przykładowe, które ja robiłem na przykład rok temu. Więc to w kolejnym filmiku. A przechodzimy do niedzieli. Już myślicie sobie, to jest niedziela, a no jest niedziela. A dokładnie niedziela jest połączona z sobotą, bo w sobotę W sobotę i niedzielę jest grind pewnego trybu, który się grinduje bardzo rzadko, ale w sobotę, niedzielę o 9 to gra Squad Battles i to jest jedyny okres, w którym się opłaca grać Squad Battles, bo nie ma jeszcze botów na PC, którzy wbijają sztuczny exp. Więc panowie, wchodzicie sobie w sobotę, w niedzielę, po piątek wieczorem, jak wolicie, na Squad Battles, weźcie sobie ziutka, kolegę, znajomego, przyjaciela, dziewczynę, psa, kota, w drugim padzie, na drugiej konsoli. I normalnie sobie dupicie Squad Battles 2 na 2 na najwyższym poziomie trudności, jeśli macie skilla oczywiście. Albo gra się po top 200, jak jesteście bardziej ogarnięci we dwójkę, albo po Elite 3 chyba tam było. Tak, Elite 3. Więc panowie, gracie sobie 40 meczyków na luzie, są szybkie meczyki, nie? Patrzycie sobie, jak gra wygląda. Wiadomo, jak gra się we dwójkę, to gra się dużo łatwiej. Można robić to solo, ale jest trudniej. We dwójkę jest naprawdę łatwo, szybko i przyjemnie Squad Battles. Więc panowie, grindujemy Squad Battles w sobotę i w piątek <clears throat> do godziny 9, do godziny 9 w niedzielę. Macie czas, nie? Potem Squad Battles ruszają przez najbliższy rok. I kolejna rzecz, macie Squad Battles już bite, no to ruszamy po Rivalsy, nie? No i tu już po prostu wygramy. Normalnie też okres fifowy. Miałem już Rivalsy, pierwsza gra do czwartej na Rivalsy, takie dla każdego, nie dla tych youtuberów i tak dalej. I potem już, no co, kolejna weekendówka. Weekendówka będzie prawdopodobnie pierwsza w 5, 6 października. I to by było, panowie, na tyle, na start. Jeszcze będą filmiki jeszcze, jak handlować w piątek prawdopodobnie. Wprowadzę was dzień po dniu, jak to może wyglądać, bazując na poprzednim roku. Więc ja wam życzę miłego dnia i czekajcie na kolejne filmiki. Siema.